Witam wszystkich. Mój drugi film odnośnie czyszczenia nagrzewnicy. W pierwszym filmiku czyściłem, można zobaczyć na moim kanale, ale to jeszcze do końca nie było to. I teraz spróbuję jeszcze raz wyczyścić. Tu mamy wąż, tu mamy grzałeczkę, którą podgrzewamy sobie wodę. Tu wkładam, tu wkrętareczka, jest obiekt zamknięty. Widzicie, jaki sobie wylatuje dalej. Tu jest wkrętarka, tu idzie wąż. Na pierwszym filmiku jest praktycznie wszystko tak samo, tylko bez grzałki i bez obiegu zamkniętego. Tam, tam był wąż wypuszczony na dół i woda przelatywała tylko, a teraz zrobiłem obieg zamknięty. No i jak na razie to, to się sprawdza. Pompka Jato można zobaczyć na, na moim drugim filmiku, jak się sprawdza. Powiem szczerze, jestem bardzo zadowolony z tej pompki. Naprawdę daje radę. Opel Corsa D jeden dwa. Muszę trzymać jedną ręką, no ale kręcę filmik, także troszkę mi podnosi ten, ten wąż, ale może byśmy go tutaj tak sobie przypli. Jedną ręką to tak nie bardzo, no ale tak, przeczyścimy, zostawimy, później znów podgrzejemy wodę. Trzeba dolać trochę wody, bo, bo już jest trochę mało, jednak do nagrzewnicy nadleciało trochę. Tu mi trochę wąż zgnina, to nie może być przypięty. Czyszczę to odkamieniaczem Kamiksem.
Pokażę może jaki. Wcześniej czyściłem zwykłym kamiksem do czajników, teraz czyszczę tym. Są bardzo dobre opinie, że nagrzewnicę da radę wyczyścić, więc spróbujemy. Ja robię na liter dziesięć deko tego. O, a wcześniej robiłem tym. Na tamtym filmiku, jak zobaczycie, to będziecie widzieć. Ale też coś dało, ale spróbuję teraz tym. Później przepłukać wodą demineralizowaną i, i zobaczymy. Dam później znać. Chciałbym wam jeszcze pokazać taki patent, żeby ten wąż nie zaciągał z powrotem. Ten wąż zaciąga, a tym wylatuje. Ale żeby wylatuje syf tym. Tu wpada, tędy wylatuje cały syf z nagrzewnicy. Dałem tutaj na koniec skarpetę, żeby mi ten wąż nie zaciągał z powrotem tego syfu. Patrzcie. Spróbuję to tak trochę inaczej. O. Tak jedną ręką to. Ale czekajcie, coś o, teraz będzie może widać. Widzicie, syf zostaje w skarpecie. No, użyliśmy to jako filtr. Także myślę, że pomysł dobry. Widzimy się za chwilę. Specjalnie spiąłem to trytytką, żeby wam pokazać, jak leci. Fajnie. Tu jest wylot. Tu jest wylot, tak jak wcześniej. Zobaczcie, jak, zobaczcie, jak się wąż napina, jak... No, może tego nie widać, ale... Ale jest tam lekkie ciśnienie. Dzięki tej wkrętarce. Dobra wkrętarka. I teraz patrzcie. I to przez skarpetę tak fajnie leci. Pewnie się już odetkało na amen. Oby. Teraz przepłukam raz wodą ciepłą, a później demineralizowaną i zobaczymy, co z tego będzie. Płukamy wodą demineralizowaną. Ja sobie ją nalewam tutaj do, do garnka.
Wąż jest tam na dole, wypuszczony, żeby przeczyściło i poleciało na dół. Woda czysta. Także możemy zaczynać. Jak widzicie, mamy dziewięćdziesiąt dwa stopnie. Na dworze dwa stopnie. Ogrzewanie wszystko jest na fulla. Tu dajemy na trójeczkę. I leci. Leci fajne. Aż nawet parzy lekko. Kurde. Jednak opinie były dobre na temat tego Kamixa, że nagrzewnica się odkamieni po tym. Także polecam wszystkim poświęcić trochę czasu, a nie wymieniać nagrzewnicy u mechanika. Także do następnego filmiku. Cześć.